Jak spędzą święta olsztyńscy kibice i piłkarze beniaminka Ekstraklasy. Zwycięstwem gości zakończyło się bowiem spotkanie Stomilu Olsztyn z katowickim GKS-em. W pierwszej połowie spotkania ton grze nadawali piłkarze GKS-u, czego efektem była bramka zdobyta w 29 minucie przez Jerzego Brzęczka. W drugiej połowie olsztyński zespół przeprowadził wiele akcji. Brakowało jednak zdecydowania i skuteczności. Nie pomógł doping wyjątkowo licznie przybyłych kibiców. W obecności 16 tysięcy widzów Stomil przegrał z bardziej dojrzałym zespołem Katowic 0-1.
Ja wiem, że kibice Olsztyna są może trochę zawiedzeni. No, pierwsza połowa nie wyglądała najlepiej, była to taka pasywna gra zespołu Stomilu. Natomiast w drugiej połowie to Stomil pokazał ten lwi pazur. I gdyby zagrali tak od samego początku, to prawdopodobnie wynik tego meczu byłby inny.
Pierwsza porażka na własnym stadionie.
No właśnie, tym bardziej boli, że pierwsza od roku i na własnym stadionie i przed świętami. No ale GKS tu dzisiaj postawił bardzo trudne warunki. Widać, że drużyna ograna, mająca w swoich szeregach wielu bardzo dobrych piłkarzy. Ja mam odrobinę pretensji i żalu do moich zawodników o pierwszą połowę, bo wyraźnie ta połowa została przespana. Nieszczęśliwy zbieg okoliczności, kontuzja Jackiewicza doprowadziła do tego, że nie pokrył Brzęczka, miał takie zadanie, strzelił bramkę GKS i doholował wynik do końca. W drugiej połowie już coś się więcej działo na boisku. Stworzyliśmy dwie, trzy sytuacje bramkowe. No szczęście sprzyja lepszym, dwukrotnie raz słupek, chyba raz poprzeczka uratowała GKS od nieuchronnej bramki, ale powtarzam, GKS był zespołem bardziej dojrzałym, ogranym nie tylko w lidze, ale i w europejskich pucharach i na pewno tutaj był zespołem dużo, dużo dojrzalszym. Powtarzam cały czas, że my musimy stoczyć trudny bój o utrzymanie się w lidze. Jeżeli zawodnicy nie podejdą z pełną determinacją, zaangażowaniem, tak jak to było w drugiej połowie, to no, nie będzie efektu, bo siłą tej drużyny to jest agresywna gra, wybieganie, walka od początku do końca, męczenie przeciwnika aż do skutku. No dzisiaj nam się to nie udało, ale byliśmy trzykrotnie bliscy. Nie sądzę, żebyśmy się tutaj załamywali. W środę jest następny mecz. Czas na to żeby zdobyć punkt z wyjazdu. Dwa wyjazdowe mecze zakończyły się zdobyciem 2 punktów. Tutaj straciliśmy 2 punkty na własnym stadionie. No, na pewno szkoda, że zawiedliśmy tutaj wspaniałych kibiców olsztyńskich, no ale będziemy grać dalej, jedziemy do Mielca powalczyć. Później jest 10 dni przerwy na czas na reprezentację. Cieszę się, że się poprawiła pogoda, że wreszcie będę mógł w godziwych warunkach przeprowadzić kilka normalnych zajęć treningowych, bo do tej pory no, nie miałem takiej możliwości.